Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z propozycją zestawu komputerowego dla gracza, tak zwany wirtualnik. Kwota, jaka wyszła, to 4370 zł 64 grosze. Można oczywiście tutaj sobie zjechać z ceną o parę stówek w dół, chociażby kupując inny zasilacz, dajmy na to Vero M1 600 W, około 100 zł taniej, a spokojnie sobie ten zasilacz z tym zestawem poradzi. Mamy tam po prostu niższy certyfikat, niższą sprawność. Możemy zdecydować się na 8 GB pamięci. 8 GB w większości przypadków wystarcza. No i powiedzmy, możecie kupić sobie dwie kości po 4 GB, a później kolejne dwie kości po 4 dołożyć z czasem, jeżeli będzie Wam tych 8 GB mało, lub też kupić jedną kość 8 GB, a później dorzucić kolejną. Możecie kupić inną obudowę, dajmy na to 30-40 zł na obudowie możemy jeszcze ugrać, natomiast ta moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajnym wyborem, o niej będę mówił kilka słów później. Możemy również kupić inną kartę graficzną, powiedzmy RX 470 8 GB, około 100-150 zł możemy na tej karcie ugrać również, a uwierzcie mi, że różnica w wydajności między 470 a 480 naprawdę nie jest powalająca, także wiele nie stracicie. Przypomnę również o propozycji zestawów komputerowych na moim forum ITPC, linka podam w opisie tego filmiku, także możecie sobie zobaczyć, tam są zestawy dla osób, które podkręcają, czy też osób, które nie chcą podkręcać komputera, każdy znajdzie coś dla siebie. Teraz omówimy sobie podzespoły, jak zwykle zaczniemy od płyty głównej MSI Z270A Pro, najtańsza zestawki jaka w ogóle była na chipsecie Z270, ale będziemy procesor tutaj podkręcali, przynajmniej ja takie mam założenie. Dlatego też na tym chipsecie płytę wybrałem. Sekcja zasilania w miarę sensowna. Z i5 spokojnie sobie poradzi. Mamy również slot na dysk M2, który też do zestawu wrzuciłem, o tym za chwilę. Natomiast tutaj zwróćcie uwagę, że mamy tylko jeden slot. Nie możemy wrzucić dwóch takich dysków i uruchomić je w rajdzie. Natomiast nie sądzę, żeby ktokolwiek tego próbował i to robił, ale może się mylę, ale może się mylę. 8 z portów SATA, 6, przepraszam, 2, 4, 6. W zupełności wystarczy. Dwa wyjścia USB 3.1 na przednim panelu obudowy również wystarczy. Jeżeli chodzi o panel tylny, to mamy m.in. 6 portów USB. Moim zdaniem minimum. 4 to za mało, 6 minimum, a 8 optymalnie. W miarę sensowna dźwiękówka, oczywiście wyjścia wideo, które raczej Wam się nie przydadzą, aczkolwiek powiedzmy, dajmy na to, wgrywacie sobie nowy BIOS do karty graficznej, bo macie taką potrzebę i dajmy na to, że ten BIOS Wam się źle wgra, karta nie startuje, wtedy ta Integra Wam się jak najbardziej przyda, żeby przywrócić oryginalny BIOS na kartę graficzną. Taki ekstremalny przykład, ale czasem się przydaje. Mnie ostatnio coś takiego się przydało, uwierzcie mi. Ok, procesor i5, czyli 4 rdzenie, 4 wątki, taktowanie maksymalne 4200 MHz, to jest tryb turbo. Jest to wersja box, czyli mamy 3 lata gwarancji, natomiast nie mamy dorzuconego do tego procesora chłodzenia.
A ja wybrałem Fortisa 3 od Silentium PC, w zupełności sobie poradzi z chłodzeniem podkręconego tego procesora właśnie 7600K. Co bardzo ważne, nie koliduje to chłodzenie z bankami pamięci, także gdybyście akurat wybrali sobie inne pamięci niż ja polecam w tym zestawie, z wyższymi powiedzmy radiatorami, to nie będzie problemu, możecie spokojnie takie zastosować. Gdybyście zdecydowali się powiedzmy na procesor i7 w takim zestawiku, oczywiście będzie drożej, jak najbardziej można i wtedy proponowałbym zamiast Fortisa 3 wziąć Grandisa 2 powiedzmy, bo Fortis 3 pod OC Procka 7700K sobie niezbyt dobrze poradzi. Pamięci, o których mówiłem wcześniej, 2 razy 8 GB, taktowanie 2666 MHz, opóźnienia C16. Rzecz jasna, możecie sobie opóźnienia zmienić, obniżyć, możecie się pobawić pamięciami, podkręcić je. Jest poradnik u mnie nawet na kanale, jak to zrobić. Nie jest to skomplikowana sprawa. Natomiast powiem Wam szczerze taką rzecz. Ostatnio miałem przyjemność testować pamięci o taktowaniu 3000 MHz. I powiem Wam, że różnica w grach, tak z biegu, powiedzmy odpalam grę i gram, nie wybieram konkretnie żadnej lokacji w grze, odpalam grę i różnica między pamięciami taktowanymi 2400 a 3000 MHz wynosiła dosłownie 0. Także musicie mieć odpowiednią lokację w grze konkretną, gdzie wykorzystacie szybkość tych pamięci, natomiast w większości rozgrywki tak czy inaczej różnicy nie będzie. Takie małe tylko tutaj sprostowanie. Ok, dysk SSD na M2, po prostu mniej kabli, dlatego go wybrałem. Jest to Adata Ultimate SU800 128 GB, minimum moim zdaniem na system, na programy podstawowe. Musicie naprawdę tak czy inaczej przy takiej pewności dbać o porządek na dysku, żeby się nie zapchał. Jest to dysk na interfejs SATA, nie jest to dysk na interfejs PCI Express, ale rzecz jasna tamte kosztują, mówię o dyskach PCI Express, kosztują dużo więcej. Tutaj są szybkości tak naprawdę bardzo zbliżone i podobne do dysków właśnie takich 2,5 calowych, identyczne można powiedzieć, natomiast mówię, to nie będzie plątaniny z kablami. Na dane wziąłem P300 Toshiby, 1 TB, całkiem spoko dyski, ciche, ja już do kilku komputerów je montowałem, nie było z nimi najmniejszego problemu. Oj, małe zdjęcie, także nie będę go powiększał, bo nie ma sensu. 209Z, cena również bardzo spoko. Gdybyście chcieli zmienić na inny, polecam WD Blue, powiedzmy, również fajne dyski. Karta graficzna. MSI RX 480 Armor 8 GB. Dlaczego 8? Bo powiem Wam szczerze, że są gry, już niektóre gry, które potrzebują troszeczkę więcej jak 4 GB i widać czkawki w grach, po prostu jeżeli ustawicie powiedzmy tekstury na maksymalne, wtedy 4 GB na pamięci na karcie VRAM nie wystarcza. Dlatego taka karta. Ok, obudowa. Silentium PC M35W. Naprawdę bardzo solidnie wykonana skrzynka w dobrej cenie. Ja ją testowałem, akurat testowałem wersję bez okna, ale to jest dokładnie to samo, tylko po prostu doszedł panel plexi. Obudowa bardzo solidna, pomieści i wysokie chłodzenia, i długie karty graficzne, dobrze wentylowana, łatwy dostęp do filtrów na topie, magnesowy filtr, mamy również dwa regulatory obrotów, wyjścia USB 3.0 oczywiście na panel przedni, rzecz jasna.
Tutaj chciałem Wam pokazać wszystko z zamontowanymi podzespołami. Również macie tacki na dyski dedykowane, znaczy nie tyle tacki, co miejsce na dyski SSD. Gdybyście chcieli, zabudowana dolna część, czyli mamy dwukomorową konstrukcję. Ładnie można poukładać, pochować kable. Naprawdę spoko skrzynka. I zasilacz. Silentium PC Supremo M2, certyfikat 80 plus Gold, czyli wysoka sprawność powyżej 90%, 92% dokładnie. Modularne okablowanie, może go powiększę. Modularne okablowanie, płaskie, czarne, co się chwali. Łatwo będzie je ułożyć w obudowie i również będzie to estetycznie wyglądało, zwłaszcza że mamy panel boczny z oknem. Tutaj jeżeli chodzi o minusy tego zasilacza, to mamy łożysko kulkowe, co jest plusem, bo dłużej to łożysko wytrzyma, natomiast podczas spoczynku będzie ono delikatnie słyszalne. Także na taki kompromis trzeba pójść. Tak wygląda okablowanie, także jak mówiłem, czarne, płaskie, semi-modularna konstrukcja. Dołączone mam naprawdę tak naprawdę kable, tylko te, których używam na co dzień, czyli 24 pin i 8 pin EPS. Przypominam również o promocji w sklepie morele.net, gdzie możecie mieć darmową wysyłkę i za symboliczną złotówkę składanie kompa lub też pendrive'a. Link do opisu promocji znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Wszystko jest ładnie opisane. Pamiętajcie, żeby dodać do koszyka daną usługę, bo inaczej ta promocja nie zaskoczy. Minimalne zamówienie to 1500 zł, również warto o tym wspomnieć. I zaprosić chciałem Was również na stronkę g2a.com, gdzie można kupować, sprzedawać gry z kodem, który zobaczycie teraz na ekranie. Macie 3% zniżki. Gdyby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.